Kampania prezydencka trwa. Politycy Koalicji Obywatelskiej zachęcają samorządowców do przystąpienia do ruchu poparcia Rafała Trzaskowskiego.
Dzisiaj, kiedy sytuacja, relacja między rządem a samorządem wygląda zupełnie inaczej niż przez 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, możemy mówić wreszcie o partnerstwie w relacjach, ale partnerstwie też w realizowaniu najważniejszych zadań. To jest dobry przykład, który może posłużyć wszystkim nam za wzór do tego, jak powinny te relacje między rządem a samorządem wyglądać.
Ówczesne i obecne władze Olsztyna wspominają minione 8 lat rządów. Ich zdaniem Prawo i Sprawiedliwość centralizowało władzę i doprowadziło samorządy do głębokiej zapaści finansowej.
Zamieniło tak naprawdę dochody samorządowe, dochody naszych miast i miasteczek na dotacje rządowe, które przyznawane były bez kryteriów, a w zasadzie tylko na podstawie jednego kryterium. Przyznawane były tak zwanym swoim. Jeśli byłeś nieposłuszny, nie podzielałeś poglądów ówczesnej władzy, samorząd twój środków nie otrzymywał. Tak naprawdę nie otrzymywały tych środków nasze polskie obywatelki i obywatele.
Samorządy, drodzy Państwo, to transport publiczny, czyli to, czy jeżdżą autobusy, tramwaje, to jak działają nasze szkoły, przedszkola, czy są miejsca w żłobkach, to czystość na ulicach, oświetlenie, to ogrzewanie naszych domów, to woda, kanalizacja, to służba zdrowia. Szanowni Państwo, i wiele, wiele innych rzeczy, codziennych rzeczy, od których zależy jakość naszego życia.
Politycy Koalicji Obywatelskiej pragną silnego, niezależnego prezydenta. Ich zdaniem takim kandydatem jest Rafał Trzaskowski.
Chcielibyśmy, żeby samorządy były partnerem dla rządu i żeby rząd był partnerem i oczywiście prezydent, który finalizuje dobre ustawy w wielu, wielu dziedzinach polityki społecznej, gospodarczej i tak dalej. To wszystko, co dotyka mieszkańców tutaj, a co będzie wymagało też zmian wraz z podpisem nowego prezydenta.
Naszym priorytetem jest wzmocnienie finansowe Olsztyna i realizacja inwestycji ze wsparciem środków unijnych, tak ażeby poprawić atrakcyjność dla turystów, a także komfort życia dla wszystkich naszych mieszkańców.
Dzisiaj podstawę finansów samorządowych stanowią dochody mieszkańców i przedsiębiorców oraz udział w tych dochodach, a nie podatkach, które rząd może zmienić, przekonują politycy Koalicji Obywatelskiej.
W pierwszym roku naszych rządów zmieniliśmy reguły gry, jeśli chodzi o finansowanie samorządów. Mówiła pani senator o tym, jak PiS okradał samorządy.
Argumentem na rzecz Rafała Trzaskowskiego ma być jego bogate doświadczenie na różnych szczeblach władzy.
Zdaje się, że Rafał Trzaskowski, przechodząc całą ścieżkę tą w samorządzie, rządzie, łącznie z Europarlamentem, będzie umiał odpowiedzieć i nawiązać dialog tutaj z nami, z mieszkańcami w samorządach.
Obywatele naszego państwa pójdą do urn wyborczych już za nieco ponad 3 miesiące.